Witam serdecznie, drodzy widzowie, po dłuższej przerwie, bo jak żeby inaczej, pewnie część z Was to już w ogóle się zastanawiała, że może chłop się przekręcił, a tu taki numer, jednak żyje jakoś. Zbliża się sezon, a w ogóle to już się właściwie rozpoczął, biegów trailowych, wiosna. I tak jak mówiłem, obiecywałem na tym kanale, chciałem, żeby co pewien czas pojawiały się testy różnych produktów. Z tym, że tak jak Wam zapowiadałem, nie chodzi mi o robienie jakichś tam cyklicznych, nie wiem, testów butów, sznurowadeł, nie wiem, plecaków biegowych czy latarek czołowych. Bardziej chodziło mi o to, żeby co pewien czas wrzucać rzeczy, które szczególnie mi podpasowały, czy które się sprawdzają naprawdę dobrze, które naprawdę z czystym sercem mogę Wam polecić. Jak wiecie, kanał nie był, nie jest i nie będzie w żaden sposób sponsorowany, powiązany z jakimiś firmami, instytucjami. W każdym razie no nie jest w żaden sposób sponsorowany, jak wiecie, nie ma żadnych, nie wiem, partnerów. I mam ten komfort, że mogę mówić Wam, co mi się tylko podoba i produkty albo zajeżdżać bez litości, albo po prostu wypowiadać się w samych superlatywach bez żadnych oporów. Jeżeli chodzi o buty, chciałem Wam dzisiaj przedstawić no, buty, które można powiedzieć jak dla mnie i znaczy myślę, że nie tylko dla mnie, ale dla bardzo wielu osób są takim absolutnie takim produktem ponadczasowym i czymś, co z biegiem lat wyrobiło sobie po prostu opinię absolutnie takiego najbardziej wszechstronnego, najlepszego, no nie boję się nawet użyć tego słowa, ale takiego naprawdę takiego top buta trailowego, buta w teren do biegania szczególnie długich dystansów. Także tak, zbliża się sezon, zaczęły się już pierwsze imprezy nie po śniegu, lada moment mamy festiwal biegów w Szczawnicy, mam nadzieję, że w tym roku się zobaczymy, to będzie za jakieś 2-3 tygodnie. Natomiast dzisiaj sobie chciałem z Wami pogadać o butach. Także co? Szykuje się długi trening albo długie zawody, no i mamy dylemat, co założyć na nogi. Zaczynamy. No więc tak, znane, lubiane Inov-8, marka bardzo fajna, dobra przyczepność, słynie z tego, że czuć podłoże. No fajnie, tylko że po 20, 30, 50 km, zależy kto jest jak wytrenowany, będziecie mieli nogi, jak to się mówi, w dupie. Odrzucamy. Inov-8, które mają trochę lepszą amortyzację. One, to już mówię, pokazuję Wam zajechane jakieś kapcie, które, no ale które swoje wysłużyły, które są ok, jeżeli chodzi o amortyzację i tak dalej, ale nadal 20, 30, 40 km to samo. Czujecie każdy kamyk, każdą nierówność. Co tam dalej? Marka Merrell na przykład. Przyzwoite buty, jeżeli chodzi o zarówno przyczepność, jak i powiedzmy tutaj cholewkę, o wykonanie, nawet powiedziałbym, że spoko.
Tylko że cóż z tego, skoro wygląda to na but taki naprawdę w miarę amortyzowany dobrze, który powinien się dobrze sprawdzać, jest Vibram na jakieś dłuższe dystanse. Jak szczerze powiedziawszy, wrażenie biegu w, nie wiem, drewnianych chodakach pojawia się w nich bardzo szybko. Także też mówię, na krótsze treningi spoko. Brooksy, no Brooksy, dobra. Może Saucony. Tu akurat wersja Saucony, jeżeli chodzi o wersję, akurat mam asfaltowe, ale miałem też trailowe. Szczerze powiedziawszy, no mówię, spoko. Jeżeli chodzi o amortyzację, to zazwyczaj te modele, które są takie, powiedzmy, dedykowane pod ultra, tak jak trailówki, które miałem, no to powiedzmy ten poziom jakby komfortu amortyzacji był ok. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to są buty, które mają naprawdę no, bardzo mało przebiegu i już są poprzecierane, jeżeli chodzi o cholewkę. No powiem tak, spoko, ale szału nie ma. Polecałem Wam na tym kanale już New Balance'y. New Balance'y, szczerze powiedziawszy, też buty, które są, można powiedzieć, dosyć uniwersalne. Wersje trailowe są ok, z dobrą amortyzacją, powiedzmy takie 4x5. No ale zakładam, że Wy chcecie kupić albo chcecie biegać możliwie wydajnie, możliwie długo, bez bólu, bez urazów, bez kontuzji i bez wrażenia tego, żeby po, nie wiem, 20-30 km biegu po prostu cieszyć się tym, że jesteście w fajnym miejscu, wśród fajnych ludzi, a nie myśleć o tym, że Was bolą stopy, bolą nogi. Hoka Speedgoat. No i chyba tyle w temacie. <laughs> Na tym mógłbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Powiedzieć Wam, że jest dużo butów na rynku, ale są tak naprawdę jedne, które Wam się sprawdzą. Można powiedzieć chyba ze stuprocentową pewnością, właściwie większość osób będzie z nich zadowolona. No ale dobra, to by było za proste, nie? Pogadamy o tym, dlaczego one są dobre, dlaczego warto je kupić, ale też zaraz Wam powiem o pewnych minusach tych butów, bo to nie jest tak, że w samych superlatywach się o nich można wypowiedzieć. No, to teraz pytanie, dlaczego właśnie Hoka?
Jest marką, czy w ogóle synonimem powiedzmy takich wszechstronnych, uniwersalnych i wygodnych butów trailowych. Czym tam ta marka i buty tej marki wyróżniają się na tle powiedzmy konkurencji, nawet nie tyle teraz, co wyróżniały się powiedzmy kilka czy kilkanaście lat temu. Obecnie jesteśmy już przyzwyczajeni do tego, że buty trailowe mają bardzo w widoczny sposób nawet grubą podeszwę, grubą, dużą amortyzację. I wiele lat temu nie było to wcale oczywiste. Ja jeszcze pamiętam, jak zaczynałem moją karierę, powiedzmy, biegową, jeżeli chodzi w ogóle o traile, to standardem były buty o zupełnie, mówię, innej konstrukcji, dużo niższej amortyzacji, które zapewniały, no to jak to się mówiło, dobrą dynamikę biegu. No i oczywiście to jest tak, że wśród zawodników, no bo to oni powiedzmy wyznaczają jakieś trendy, panowało takie przekonanie, że but trailowy przede wszystkim ma mieć bardzo dobry bieżnik, żeby właśnie dobrze, dobrze tam drapać ten teren, czy w górę, czy na zbiegach, żeby dawać poczucie takiego komfortu i zaufania, bo to jest mega ważne, to prawda. Powinien być lekki, no i przede wszystkim to, żeby jak najlepiej taki but, można powiedzieć, przekazywał informacje z podłoża do ciała biegacza, czyli krótko mówiąc takie wyczucie tego podłoża. No a buty, które miały cienkie podeszwy, bardzo właśnie takie lekkiej konstrukcji, no doskonale się tutaj właśnie tak sprawdzały, no bo to były takie buty rzeczywiście szybkie, takie dla takich prosów. No problem polegał na tym, że żeby w takich butach biegać skutecznie, trzeba było po prostu po pierwsze tłuc niesamowite ilości kilometrów, przyzwyczaić po prostu, no nie ma się co oszukiwać, nogi, cały aparat ruchu do tego, żeby biegać naprawdę wydajnie. Trzeba było biegać z palców, but nie zapewniał żadnej praktycznie amortyzacji, całość trzeba było jakby zamortyzować własnym ciałem, własnymi nogami. Więc to się sprawdzało w przypadku zawodników, którzy mieli dobry stosunek, można powiedzieć, ogólnego wytrenowania do masy ciała, którzy po prostu mieli odpowiednią technikę, którzy też mieli odpowiednią ilość czasu na to, żeby trenować i możliwości i którzy trenowali w takim terenie, w jakim się docelowo ścigali. No ale tak, z czasem okazało się, że coraz więcej zawodników zaczęło zauważać, że im dystans jest dłuższy i im trasa jest trudniejsza, bardziej wymagająca i techniczna, tym zaczyna bardziej być ważne to, żeby but dawał komfort, niż to, żeby on był szybki na kawałku tam powiedzmy jakiejś prostej. No i wiele lat temu, ja to teraz strzelam, że to jest około na przełomie no mniej więcej 2005, 2010 rok, właśnie firma Hoka wrzuciła na rynek buty, z których się tak naprawdę wszyscy śmiali, bo to były buty na niesamowicie grubej podeszwie, w których w ogóle no, wyglądały karykaturalnie. Jednej z kultowych polskich tutaj książek, które uchodzą za powiedzmy takie jedne z pierwszych książek, jeżeli chodzi o trailu, o bieganiu górskim. W którymś rozdziale właśnie jest opisane, jak to buty na wysokiej podeszwie są mega tam niebezpieczne, bo to jest tak, że się robi duża dźwignia na staw skokowy, że to jest bardzo łatwo tam skręcić nogę, że to, że tamto. No a się okazało, że nie do końca, bo coraz więcej zawodników właśnie zaczęło biegać w butach wtedy właśnie marki Hoka. Zaczęli łupać coraz dłuższe dystanse i się okazało, że po przebiegnięciu kilkunastu, kilkudziesięciu albo kilkuset kilometrów szybki jest ten zawodnik, który w ogóle daje radę biec powiedzmy jakim takim tempem. I to nie chodzi o to, żeby but umożliwiał bieg tempem, nie wiem, 4,0 na kawałku prosty, tylko żeby nadal można było pewnie i bezpiecznie zbiegać, bo nogi nie są wytłuczone, nie są tak zmęczone jak w przypadku butów na bardzo cienkiej powierzchni, znaczy tej podeszwie, a Hoka właśnie dawała ten komfort. I owszem, te buty były troszkę cięższe, troszkę uczucie było takiego, może nawet nie tyle takie, no ale no było, powiedzmy takiego lekkiego braku dynamiki w stosunku do takich butów właśnie typu, na drugim biegunie był zawsze na przykład Inov-8, właśnie z butami takimi właśnie, jak to mówię, startowymi. Dla takich harpaganów, którzy naprawdę szybko, szybko biegali, czy Salomony, też Salomon firma robi takie buty. Jakby to wszystko jest ok, tylko pamiętajmy, że to są też zawodnicy, tak jak mówię, którzy naprawdę potrafią to robić, mają, zresztą z tym potrafią to jest tak, że pewnie znacie wiele, kojarzycie wiele nazwisk, zawodników, którzy robili dobre wyniki, którzy gdzieś tam wyskoczyli w jednym, dwóch sezonach byli gdzieś tam na topie i potem nagle o nich nie słychać. No i się okazuje, że właśnie tu przeciążenie, tu kontuzja, tu tamto, sramto, nie? Także też pytanie, ile to oczywiście jest zasługa właśnie, w cudzysłowie, takich butów, które po prostu nie zapewniały tak naprawdę żadnego zabezpieczenia, żadnej amortyzacji, jeżeli chodzi o poruszanie się w terenie. Także Hoka poszła w kierunku komfortu, czyli zapewnienia odpowiedniej amortyzacji, nie tylko na pięcie, tylko właśnie dla poprawnie biegających biegaczy na śródstopiu i w przedniej części, co jest mega ważne tak naprawdę na zbiegach i to naprawdę czuć. I teraz tak, jeżeli chodzi o model Speedgoat, to jest model, powiedzmy taki flagowy model właśnie Hoki, który no, dedykowany do biegów górskich, biegów trailowych.
I teraz tak, co oprócz amortyzacji jest jeszcze tutaj mega tak naprawdę ważne i dlaczego te buty tak dobrze się sprawdzają? Wiele razy Wam wspominałem o tym, że but trailowy różni się od buta asfaltowego przede wszystkim sztywnością i budową cholewki. Górna część, czyli cholewka, ten cały, można powiedzieć, ta szmata, która jest na górze, w butach trailowych, w hokach, ma w speedgoatach bardzo sztywną konstrukcję. I to fajnie czuć, jak zakłada się, jeżeli biegacie też po asfaltach, macie typowe buty asfaltowe i założycie kilka dni na przykład biegacie w butach asfaltowych, potem zakładacie właśnie takie speedgoaty. I te speedgoaty macie wrażenie, że tak wkładacie nogę w taką, tak jakby no, trzymało Wam coś dokładnie, w sensie nie macie żadnej możliwości takiego luźnego poruszania, powiedzmy w środku, ten but się tak, nie wiem, ta stopa się tam nie przelewa w tym bucie, tylko jest tak naprawdę tak ciasno upakowana, znaczy mówię o butach też w dobrym rozmiarze, to nie chodzi o to, że jest ściśnięta, tylko że jest po prostu tak jakby naprawdę sztywna. Pierwsze kroki nawet w tych butach, jak sobie je założycie, nie wiem, gdzieś tam w sklepie, czy nowe, czy jak od kogoś nawet tak mówię, no weźmiecie, żeby przymierzyć i zobaczyć, to może Wam się wydać, że w ogóle te buty, one są takie dziwne, to znaczy dziwnie się w nich chodzi. No, nie umiem tego inaczej opisać, po prostu jest tak, że one pod względem właśnie takiej sztywności, czy takiego, no takie mogą się wydawać kołkowate. Natomiast to wszystko znika w momencie, kiedy się zaczyna robić trening. <laughs> Wiem, że to może mało tak profesjonalnie brzmi, ale zaręczam Wam, że dokładnie tak jest. To są buty, które po prostu w moim przypadku, zresztą akurat dziewucha też trenuje i ma identyczne, zresztą nawet podobny rozmiar, dokładnie ma te same wrażenia. Ona mówi, że w tych butach niezbyt tak wygodnie, znaczy tak dziwnie się chodzi. Jeżeli się tam gdzieś założy je tam czasem gdzieś, czy gdzie, żeby wyskoczyć, mówię, do sklepu czy coś, to w tych butach się dziwnie chodzi. Natomiast, no mówię, jak już się zaczyna biec, to to jest tak jakby mega naturalnie. I jeżeli, nie wiem, boicie się tego, że but jest właśnie wysoki, że coś tutaj jest nie tak, jeżeli chodzi tam jakieś zagrożenie, jeżeli chodzi o wyczucie terenu, no to ja Wam powiem, że no po prostu nie bójcie się tego. Dlatego, że ja w tych butach, niezależnie od ilości kilometrów, które przebiegam, przedwczoraj zrobiłem w nich trening na 48 kilometrów, dzisiaj robiłem 28, też tak w miarę dynamicznie tutaj po Skrzycznym. Naprawdę to jest tak, że ja obojętnie właśnie czy to jest naście, czy to jest kilkadziesiąt kilometrów, szczególnie po tym, jak gdzieś tam jest jakieś podejście, czy potem jest kawałek jakiegoś gdzieś tam płaskiego, szybszego odcinka i potem i nagle zaczyna się zbieg. No to zazwyczaj właśnie w każdych innych butach było tak, że ja już po iluś kilometrach to na tych zbiegach to czułem tak, że już, no tak jak to się mówi, za bardzo czuć to podłoże, takie już takie, wiecie, te kamienie czuć, kurcze, tam jakieś właśnie korzenie, to wszystko to zaczyna tak być, jakby wszystko idzie tak czuć w nogi.
A w tych butach nie ma tego. Po prostu jest coś takiego, że okej, będziecie mieli zmęczone na przykład nogi, będziecie czuli, że mięśnie Wam już tam nie, no nie macie powera, ale nadal będziecie tak jakby odizolowani od podłoża w jakiś taki sposób, że nie będzie to takie wyczucie właśnie, no mówię, tak jak w jakichś Innovate'ach, że czujecie każdy kamyczek, no i fajnie, no tylko ja mówię, no i co z tego? No. Mając odpowiednie buty, będziecie mieli odpowiednie, przesuniecie ten poziom tego takiego zmęczenia i takich lekko opóźnionych gdzieś reakcji troszkę później niż w przypadku butów, które po prostu wam tego komfortu nie zapewniają. Kolejna ważna rzecz z punktu widzenia butów trailowych, górskich, no to jest oczywiście przyczepność bieżnika. I to jest, powiedziałbym, że jedyna rzecz, za którą właśnie Speedgoatom mógłbym jakieś tam punkty odjąć, ze względu na to, znaczy inaczej, nowe buty do pewnego czasu zapewniają no, zupełnie przyzwoitą i w ogóle tutaj nie ma się absolutnie do czego przyczepić, jeżeli chodzi o poziom przyczepności. To co tak jak większość innych butów trailowych, jak weźmiecie nowe buty z pudełka, no to zazwyczaj są przemyślane i zrobione tak, żeby dawały to poczucie takiego bezpieczeństwa, wiecie, gdzieś jak nawet jest trochę jakiegoś błota większego coś, spoko, dają radę. Problem tylko w tym, że w Hokach budowa, czy nie wiem jak to powiedzieć, ta rzeźba tego bieżnika jest taka, że ona się dosyć szybko ściera, no bo te kołki są dosyć wąskie i to jest tak, że to się dosyć szybko ściera. I teraz jak zetrą się te najwyższe, to tak naprawdę but właściwie nie zostaje tej amortyzacji prawie nic. O, tu mam taki, który ma dość duży przebieg już. No i widzicie, i to jest tak, że zostają te większe, które tak naprawdę, no umówmy się, to jest amortyzacja, znaczy amortyzacja, przyczepność na poziomie w ogóle zerowym. I to trzeba mieć na uwadze. To jest tak naprawdę jedyna rzecz, która powoduje, że te buty no, po jakimś czasie stają się po prostu butami, które są dobre nadal na treningi, czy na suche treningi, to nawet w terenie. Natomiast no, wiadomo, że w warunki błotniste, czy nawet tak jak dzisiaj miałem jeszcze kawałki gdzieś tutaj przeloty po śniegu, no to w których ja w tych byłem, no to w tych butach już musiałem tak, wiecie, no pilnować się. Natomiast tak, te buty, żeby nie skłamać, mają w ogóle około 2000 km przebiegu. Tak wyglądają. To są prosto z trasy, jeszcze mokre. I teraz kolejna właśnie taka ważna rzecz i tak naprawdę, tak jak mówiłem, że ten bieżnik to jest trochę minus, ale ogólnie kolejną jakby zaletą zakupu butów marki Hoka, Speedgoatów na przykład, asfaltowe modele podobnie, to jest właśnie ta grubość tej podeszwy i tej amortyzacji. Chodzi o to, że stosunek jakby Ceny zakupu do tego, ile czasu możecie ten but potem używać, no jest taki, że kolejny raz stawia Hokę, można powiedzieć, przed innymi producentami czy butami, no właśnie ze względu na budowę i na stopień amortyzacji, którą zapewnia podeszwa. Dlatego, że te buty, nawet jeżeli są zużyte i mają kilkaset kilometrów, to nadal one są wygodniejsze i bezpieczniejsze dla Waszych nóg, kolan, bioder od nowych butów większości producentów. I to naprawdę czuć, jak weźmiecie, tak jak Wam pokazywałem, tam jakieś Merrelle, czy to jest po prostu przeskok jak, no nie wiem, przesiadka, kurczę, z <laughs> Nissana do Mercedesa. Robiliśmy nawet test, powiem Wam, gdzie na treningu bodajże około 30 km, tu gdzieś w okolicy Szczyrku, dziewucha biegła w Merrellach, ja biegłem właśnie w Speedgoatach i ona naprawdę już miała, widziałem, już miała dosyć, nie? Jeżeli chodzi o stopy. Mówię, zamieńmy się. Nosimy buty podobnego rozmiaru, zamieńmy się, zobaczysz. No i ja byłem w szoku, że ona w ogóle w takim czymś jest w stanie biec. To jest, różnica była taka, że jak ja mówię, założyłem te Merrelle, które też się wydają, że podobno są spoko, że to buty trailowe, że to, że tamto, no wszystko fajnie. Ja je założyłem, to miałem wrażenie, jakbym, kurde, nie wiem, sandały takie, wiecie, te flip-flopy, czy jak to się mówi, te założył. No po prostu nic, normalnie zero. No wie, jak ty możesz w tym w ogóle biegać, nie? No, także kolejny plus Hoki to jest jakby jakość wykonania. Domyślam się, że pewnie kilka osób czy część z Was może mieć jakieś, nie wiem, pojedyncze przypadki, gdzie, nie wiem, coś się w bucie, nie wiem, rozkleiło, czy gdzieś przedarło. Jeżeli chodzi o Hoki, no to nie dość, że materiały użyte, no nie wiem, ja do niczego się tutaj, no mówię, nie mogę przyczepić, to one są po prostu fajnie zaprojektowane. No widać, że to jest robione przez kogoś, czy przez jakichś ludzi, którzy no, mają o tym pojęcie. No buty mają, naprawdę są zabezpieczone fajnym, gumowym, takim wysokim otokiem, także to fajnie zabezpiecza, jeżeli chodzi o kamienie. Z przodu te noski też są wysokie. To jest to miejsce, które kopiecie, jak się potykacie o jakieś korzenie, kamienie. Jeżeli chodzi o same przelotki na sznurówki, one też są zabezpieczone, dodatkowo wzmocnione. Jeżeli chodzi o rozklejanie, żadnych problemów nie miałem. No, to są, mówię, tak jak zobaczcie, no to są buty, które, tak jak mówiłem, około 2000 km mają. No. Nie ma nawet śladu jakichś, nie wiem, przetarć. Wydawałoby się, że też na przykład szeroka dosyć taka mięsista podeszwa powoduje ryzyko tego, że się gdzieś czasem nogą, wiecie, jak prawy, lewy but, że się gdzieś ociera tutaj i często buty się ludziom przecierają tutaj, nie? Od wewnętrzna strona. No tutaj tego nie ma. Jest naprawdę, no zobaczcie, no to But katowany, kurczę, tylko w górach właściwie, no bo tylko je zakładam na treningi jakby górskie. Dużo też przebiegów asfaltowych mają, no bo wiele razy nawet tutaj, żeby dobiec w górki, no to mam za każdym razem 3-4 km asfaltu w jedną i w drugą stronę. I tak to wygląda. Co jest jeszcze takim małym, ale plusem, który warto, znaczy który się w praktyce fajnie sprawdza i rzeczywiście jest jakby różnicę robi, to jest to, że grubość, taka mięsista podeszwa, powoduje, że jesteście troszkę wyżej nad podłożem. I powiem Wam, że to nie chodzi tylko o komfort, ale na przykład o to, że o ile dłużej w takim bucie jest sucho. Dlatego, że w warunkach takich, no nawet lekko błotnistych, czy takich jak teraz mikstowych, gdzie jeszcze troszkę śniegu zalega, gdzie wiele szlaków to właściwie to są strumyki, które po prostu biegnie się po mokrych kamieniach, po kałużach. No w tych butach jest tak, że nawet staniecie, widzicie, no w strumyk niewielkiej głębokości, czy bieg po mokrej ścieżce powoduje, że w ogóle cholewka jest cały czas nad tą mokrą częścią, więc biegniecie w suchym bucie. I to jest też warto jakby uwzględnić, no z porównaniem do takich, nie wiem, Innovate'ów czy Brooksów, no to różnica jest mega. No to jest po prostu różnica tego, czy biegniecie właśnie w suchej, czy w mokrej skarpetcie. Ostatnia teraz rzecz, ostatnia taki protip, który mogę Wam sprzedać, żeby być zadowolonym z buta, to ten but musi dobrze, tak jak wspomniałem, leżeć na Was. Hoka ma dziwną rozmiarówkę, to znaczy oni mają jakieś takie, z tego co pamiętam, niepełne i takie tajemniczo brzmiące rozmiary typu 45 i 1/3. Pamiętajcie, że przy zakupie buta najlepiej, jeżeli nie macie okazji go przymierzyć, no to brać długość wkładki. Rozprostowujecie sobie długość, wyjmujecie wkładkę z buta, z którego jesteście naprawdę zadowoleni. Bierzecie wkładkę na płasko, po prostu mierzycie tą wkładkę centymetrówką. No i tam nie wiem, jeżeli wam wyjdzie 28 cm, to bierzecie buty, w których długość wkładki jest 28 cm. W dodatku pamiętajcie, że Hoka ma wersję nie wszystkich modeli, ale wielu, wielu modeli, w tym Speedgoaty, ma wersję wide. I wersja wide na oko, ona się niewiele różni, bo to właśnie akurat wiem, że ta dziewucha ma wersję normalną, ja mam wersję wide. Ta brązowa to jest wersja wide. No to tak jak widzicie, szerokość na oko praktycznie chyba nie ma, nie wiem, czy to no może troszkę widać, ale to są dosłownie bardzo małe różnice. Natomiast jeżeli chodzi o dopasowanie do stopy, no to jest, to od razu czuć i rzeczywiście ten but, który ja zakładam, jak ten nowy założyłem i ten, to ten wide rzeczywiście, no wiem, że w moim przypadku warto. Bierzcie buty o naprawdę większe, o rozmiar, nie wiem, bierzcie buty, które są szersze. Naprawdę but, pamiętajcie, cholewka ma Wam trzymać tutaj całą stopę, a nie na zbiegach, żebyście nie uderzali tymi palcami gdzieś o przód buta. Naprawdę pamiętajcie, że stopy Wam puchną od odwodnienie, temperatura, zmęczenie, otarcia. Im będziecie mieli więcej miejsca w przedniej części, w tej przedniej, w tym boksie przednim buta, tym większa szansa, że dobiegniecie do mety bez zmasakrowania sobie stóp. Także słuchajcie, dziękuję bardzo za uwagę, za kolejny odcinek i za bardzo dużą i fajny odzew, jeżeli chodzi o odcinki pływackie. Naprawdę jestem mega w ogóle zadowolony, znaczy zadowolony, no po prostu taki no kurczę szczęśliwy, że tylu osobom te wskazówki się, mam nadzieję, do czegoś mogły przydać. Także naprawdę z mojej strony jest to mega, mega jestem wdzięczny Wam za feedback. No i cieszę się, kurczę, mam nadzieję, że naprawdę no, robicie progres i że się zobaczymy lada moment, no w tym przypadku akurat w Szczawnicy. To co? Dziękuję bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Udanego dzionka, udanych treningów.